Kiedyś w części zero zero sześć pokazywałem, jak kolorować grupy wierszy na przemian, aby osiągnąć taki efekt, jak jest tutaj. W zależności od kraju ustawiamy kolor na całym wierszu dla danej grupy, więc dla P L nie ma koloru, potem dla F R kolor już jest, dla U K znowu koloru nie ma, potem znowu jest i tak dalej. Oczywiście tak, aby to było dynamiczne, więc jeżeli zmienimy gdzieś kraj, to kolor ma się ustawić dla odpowiedniej, e, grupy, niezależnie od tego, czy ona ma jeden wiersz, czy ma tych wierszy dziesięć. I ja zaproponowałem w odcinku zero zero sześć rozwiązanie z kolumną pomocniczą z dodatkową formułą. Paweł Bartela po obejrzeniu tego filmu zaproponował inne świetne rozwiązanie. Bardzo fajna formuła, którą dzisiaj bym chciał wytłumaczyć. Tak naprawdę to formułę Pawła możesz zobaczyć w arkuszu X cztery cztery sześć zrobione Paweł, natomiast ja zaproponuję Ci zdziebko inną, którą zbudowałem na bazie tego, co zaproponował Paweł. Moja będzie troszeczkę krótsza. Do dzieła. Aha, tak naprawdę będę, e, tutaj włączał na tym obszarze formatowanie warunkowe, więc mógłbym wejść do okienka formatowania warunkowego i tam zbudować tę formułę, ale ja ją zbuduję póki co w komórce obok tej listy, w tej kolumnie E i jeżeli będzie dobrze działała, to potem ją dopiero skopiuję do okienka formatowania warunkowego, po to, aby lepiej wytłumaczyć Ci, co się tam tak naprawdę dzieje, bo formuła jest <laughs> naprawdę wypasiona. Do dzieła. Więc ustawiam się obok pierwszego, e, wiersza tej mojej listy i powiem Excelowi, aby porównał ten zakres, czyli pustą komórkę nad listą i tytuł tej pierwszej kolumny, tej kolumny kraj, aby porównał, czy te wartości są różne od tytułu tej kolumny i pierwszej wartości z tej kolumny kraj. Więc też obszar, obszar tych samych wymiarów, ale przesunięty o jedną komórkę w dół. I teraz zatwierdzę to. Aha, nie będę tego jeszcze zatwierdzał, zablokuję, e, początek każdego z tych zakresów, więc ustawiam się przy adresie B jeden, naciskam F cztery i przy adresie B dwa naciskam F cztery, po to, aby te zakresy były dynamicznie rozszerzające się, więc jak za chwilę skopiuję tę formułę w dół, to będą to coraz większe obszary porównywane ze sobą. Jeszcze poblokuję adresy końcowe tych zakresów, tak, aby zablokowane były kolumny, a odblokowane były wiersze. To jest po to, abyśmy mogli później na koniec tę formułę skopiować do okienka formatowania warunkowego. Klikam teraz, e, Enter, kopiuję tę formułę w dół. Tu wyszły błędy, bo wykonuję operację na tablicach, ale ja Ci chcę pokazać jedną rzecz. W pierwszej z tych formuł wchodzę do niej, kliknąłem dwukrotnie, naciskam F dziewięć i spójrz, pojawia się tablica, w której mam dwie prawdy. Skąd one się wzięły? Ponieważ Excel Ups, nie ten skrót, ponieważ Excel przyrównuje, czy ta wartość, ojejku, jejku, nie ten skrót, a Excel przyrównuje, czy ta wartość jest różna od tej wartości, wychodzi mu prawda, i potem przyrównuje, czy ta wartość jest różna od tej wartości. Również mu wyszła prawda, stąd te dwie prawdy. Natomiast przy drugim wierszu będę miał już trzy elementy w tej tablicy. Spójrz, naciskam F dziewięć i pojawi się prawda, prawda i fałsz. To się bierze stąd, że Excel znowu sprawdza, czy ta wartość jest różna od tej. Prawda. Potem sprawdza, czy ta wartość jest różna od tej. Prawda. I potem sprawdza, czy ta wartość jest różna od tej. Nie jest różna, więc wychodzi fałsz. Stąd ten fałsz tutaj. Więc teraz dla kolejnych wpisów P L pojawi się tutaj wszędzie fałsz. Dopiero po tym, jak trafimy na inny kraj, czyli będzie Excel sprawdzał, czy to jest różne od tego, wyjdzie mu prawda, stąd będziemy wiedzieli, że trafiamy na kolejną grupę. I potem w tej kolejnej grupie znowu pierwszy element będzie miał prawdę, potem kolejne elementy z tej grupy będą miały fałsze. I teraz co można zrobić dalej? Przekonwertuję tę tablicę na zera i jedynki, znaczy te tablice, które tam mi wychodzą. Więc biorę, zera, ustawiam kursor zaraz za, za znakiem równości, wpisuję podwójny minus i biorę tę moją formułę w nawiasy. Zatwierdzę to enterem, kopiuję do samego końca w dół i spójrz, teraz będę miał te same elementy, które były wcześniej, ale zamiast prawd będę miał jedynki, a zamiast fałszy będę miał zera. I teraz co mogę z tym fantem zrobić dalej? Wrzucę to do środka do funkcji suma. Tym razem już nacisnę kontrol shift Enter, ponieważ suma wykona operację agregowania na tej tablicy, więc sumuję te elementy, kontrol shift Enter i otrzymam już wynik. I teraz <laughs> zobacz, co się zrobiło fajnego. Dla P L mam dwójki. Potem dla kolejnej grupy mam kolejną cyfrę, czyli trójki, potem czwórki, piątki, szóstki i tak dalej. Więc teraz mogę powiedzieć Excelowi, aby sprawdził, które z tych liczb są nieparzyste i na nieparzystych będę mógł ustawić kolor. A jak to sprawdzę? Użyję funkcji, która się nazywa mod. Ona zwraca resztę z dzielenia. Liczbą, którą będę dzielił, jest ta moja formuła, którą, która generowała mi te kolejne liczby. Natomiast dzielnikiem będzie dwójka, będę to dzielił przez dwa. I z tego dzielenia przez dwa dla liczb, ups, powinienem nacisnąć kontrol shift Enter, jeżeli chcę zobaczyć wyniki. I z tego dzielenia będzie wychodziło albo zero, albo jeden, bo jeżeli liczbę parzystą dzielimy przez dwa, to nie będzie żadnej reszty, natomiast jeżeli liczbę nieparzystą dzielimy przez dwa, to zawsze jako reszta pozostanie jedynka. I teraz jak mam już zera i jedynki, to to wystarczy do formatowania warunkowego, aby ono zadziałało. W formatowaniu warunkowym należy, jeżeli chcemy budować formatowanie warunkowe przy użyciu formuły, to należy tak, tę formułę tak zbudować, aby ona generowała prawdę albo fałsz. Ale również formatowanie warunkowe obsługuje liczby. Jeżeli for-, formuła w formatowaniu warunkowym będzie generowała jakąkolwiek liczbę różną od zera, to będzie to potraktowane jako prawda. Jeżeli będzie zero, to będzie to traktowane jako fałsz. Więc wchodzę do tej pierwszej formuły, Kopiuję ją, kontrol C, Escape. Teraz zaznaczam wszystkie elementy mojej listy. Wchodzę do narzędzia główne, do formatowania warunkowe, do zarządzaj, do nowa reguła może i użyję formuły do określenia komórek, które należy sformatować i wkleję tę moją formułę. Oczywiście ustawiam jeszcze jakiś kolor. Klikam OK i tę moją dodatkową kolumnę, w której tłumaczyłem Ci tę formułę, jak ona działa, mogę usunąć, bo ona jest mi niepotrzebna. Sprawdźmy, czy to działa. Jako drugi kraj wrzucę S E i spójrz, od razu Excel rozróżnił, że to jest inna grupa i mamy inny kolor S E. Ta sama grupa co wyżej, więc kolor taki sam jak przy S E. Piękne rozwiązanie. Dzięki, Paweł, za natchnienie do przygotowania tego rozwiązania.